Witajcie kochani, zapraszam Was na kolejny filmik z serii ulubieńców, tym razem września 2015 roku. Naprawdę czuję się, jakbym wczoraj nagrywała ulubieńców sierpnia. Nie mogę uwierzyć w to, że czas leci tak szybko. Jesień się już zaczęła, także wiele produktów, które Wam pokażę, mają związek właśnie ze zmianą pory roku. Produktów jest 9, <laughs> mam nadzieję, przynajmniej planuję pokazać Wam 9, mam nadzieję, że wszystkie uda mi się ogarnąć. Także jeśli jesteście ciekawi, jakie produkty są przeze mnie na tą chwilę polecane i najczęściej używane, to zapraszam do oglądania dalej. Zacznę dzisiaj inaczej niż zwykle, bo od perfum, a właściwie wody perfumowanej i mam tutaj wodę Diora Miss Dior. Dostałam ją w prezencie 2 lata temu po powrocie mojego narzeczonego z Brazylii. Jest to największa chyba dostępna pojemność, bo setka. Używam jej głównie w okresie jesienno-zimowym. Jak widzicie, nie ubyło jej tutaj dużo. Na tą chwilę jest to mój ukochany zapach. Jest on dosyć mocny, bardzo kwiatowy, troszeczkę owocowy, z nutką paczuli i bardzo mi się podoba w tej wodzie, że ta kompozycja zapachowa rozwija się w trakcie noszenia, czyli z godziny na godzinę możemy wyczuć jakby inne nuty zapachowe w tej wodzie. Na pewno nie jest to zapach dla osób, które lubią słodkie, delikatne i pudrowe zapachy, bo ta woda jest bardzo konkretna. Ona kojarzy mi się z taką pewną siebie, mocno stąpającą po ziemi, konkretną babeczką. Wydaje mi się, że ja taka trochę jestem i może dlatego tak bardzo lubię te perfumy. Dodam oczywiście jeszcze, że są bardzo, bardzo trwałe, utrzymują się cały dzień. Ja psikam się nimi tylko rano, a czasem na drugi dzień jeszcze na szaliku tą wodę czuję. Jeśli wydaje Wam się, że macie podobny gust zapachowy do mojego, to przy następnej wizycie w Sephorze czy Douglasie powąchajcie koniecznie ten perfum, bo może stanie się Waszym ukochanym zapachem na jesień. Przejdę teraz do pielęgnacji. Mam tutaj bardzo popularny ostatnio produkt. Jest to płyn micelarny 3 w 1 do skóry wrażliwej z Garniera. Wszystkie moje koleżanki kazały mi wypróbować ten płyn, mówiły, że jest świetny i drogie moje koleżanki, nie myliłyście się, zgadzam się z Wami w 100%. Tak jak obiecuje producent, ten płyn usuwa makijaż, oczyszcza i bardzo ładnie koi skórę. Za tą cenę, a kupiłam ten płyn za mniej niż 12 zł na promocji w Biedronce, jest to aż nie do wiary, po prostu rewelacja. I powiem Wam, że porównywałam ten płyn z resztką mojego płynu z Biodermy, który mi został i Bioderma jest naprawdę minimalnie lepsza, ale jest dużo, dużo droższa. Nawet nie wiem, czy nie cena Biodermy nie jest dwukrotnością ceny z Garniera. W każdym bądź razie ja będę trzymała się Garniera, ponieważ jakość tego produktu mi osobiście wystarcza i odpowiada. Dlatego jeśli szukacie jakiegoś tańszego zastępnika, zamiennika wody z Biodermy, płynu z Biodermy, to polecam Wam wypróbowanie tego.
Kolejna sprawa na pewno uratuje głowę, a właściwie skórę głowy osobom, które, no to się rzadko zdarza, ale się jednak zdarza, mają przesuszoną skórę głowy. U mnie tak się niestety stało przez szampon neutralizujący żółte tony w blond włosach koloryzowanych. Nie powiem jakiej firmy, po co robić antyreklamę, w każdym bądź razie strasznie zaczęła swędzić mnie skóra głowy. Poszłam oczywiście do dermatologa, okazało się, że no, ta skóra jest troszeczkę uszkodzona i stąd to swędzenie. Nie miałam wszy ani nic w tym stylu. Myję włosy praktycznie codziennie, także to nie jest brak higieny. W każdym bądź razie pomógł mi zwykły krem dostępny w aptece. Jest to zwykły krem dostępny w aptece. Jest to krem z firmy Pharmaceris, krem kojący do twarzy Octopirox. Octopirox. Ja ten krem stosowałam w ten sposób, że niewielką ilość wyciskałam sobie na opuszki palców i wcierałam na noc w miejsca, które mnie swędziały. U mnie to była akurat okolica tutaj za uszami. I rano przy myciu włosów ten krem spłukiwałam. Nie pamiętam teraz, ile kosztował ten krem, w każdym bądź razie drogi nie był. Dam Wam linka w opisie na dole, będziecie mogły go sobie sprawdzić. Jeśli macie podobny problem do tego, co mi się przydarzyło, to wypróbujcie koniecznie ten kremik i jestem pewna, że Wam też pomoże. Kolejny kosmetyk przeznaczony jest do pielęgnacji włosów, a właściwie do pielęgnacji końcówek naszych włosów i jest to najlepsze serum do końcówek, jakiego kiedykolwiek używałam. Firmy Artego, nazywa się Rain Dance. Tutaj mamy 10 ml i ta maleńka buteleczka kosztuje mniej niż 20 zł, a uwierzcie mi, że starczyła przy codziennym używaniu tego serum i to wcale nie małej ilości na więcej niż 2 miesiące, także no, jest to produkt mega wydajny. Uwielbiam to serum i moja siostra kupiła sobie je równo ze mną, również dopiero jej się wykańcza i jest z tego serum równie zadowolona co ja. Na pewno będę kupowała je ponownie. Olga, daj znać, czy też Tobie kupić. Ja je kupiłam w sklepie Fale Loki Koki, który mam pod domem. Ja ciągle mówię, że mam coś pod domem, <laughs> no ale mam tutaj faktycznie dużo fajnych sklepów. Ale możecie je kupić oczywiście również internetowo. Świetnie chroni nasze włosy. Ja codziennie suszę włosy taką suszarką lokówką, także troszeczkę ciepła one niestety dostają. A zauważyłam, że te końcówki niszczą się w dużo wolniejszym tempie. Wiadomo, że takie serum no, nie zdziała cudów, że nagle nasze końcówki z rozdwojonych się jakoś cudownie zlepią i będą super gładkie i odżywione i zregenerowane. Serum ma raczej za zadanie chronić nasze włosy przed uszkodzeniami albo hamować dalsze uszkodzenie naszej końcówki czy też włosa i to serum sprawdza się naprawdę genialnie, także jeśli jesteście ciekawi, czy sprawdzi się również u Was, to serdecznie polecam wypróbować. Z odkrycia następnego kosmetyku jestem chyba najbardziej zadowolona i jest to krem do rąk, który pokazywałam Wam ostatnio w haulu zakupowym. Jest to krem firmy L'Occitane z 20% masłem shea. Tutaj mam tubkę 30 ml i kosztowała około mniej niż 30 zł, między 25 a 30 zł, ale jest też tubka większa, chyba 75 ml, za około 80 zł. Ja kupiłam na początek tą tańszą, mniejszą tubeczkę, ponieważ tak naprawdę nie wiedziałam o tym produkcie nic. Wiedziałam tylko tyle, co wyczytałam z bloga Karoliny Baszak, ale absolutnie cieszę się, że mam ten krem, ponieważ ja mam duże problemy z dłońmi. One strasznie szybko się przesuszają, strasznie szybko uszkadza mi się skóra na dłoniach, szczególnie kiedy przychodzą takie chłodniejsze, bardziej wietrzne dni. Moja skóra na dłoniach wymaga naprawdę solidnej pielęgnacji, regeneracji i nawilżenia i ten krem jest dla moich dłoni naprawdę zbawieniem. Ja wypróbowałam naprawdę wiele produktów i Garniera, i Neutrogeny, i no nie wiem, cuda na kiju i ten krem przyniósł mi ulgę tak naprawdę od razu i teraz stosuję go tak naprawdę tylko 2-3 razy dziennie. Najwięcej tego kremu nakładam przed spaniem i moje dłonie są cały czas w bardzo dobrej kondycji. Jeśli szukacie porządnej regeneracji i nawilżenia dla swoich dłoni, to ten krem będzie strzałem w dziesiątkę. Bardzo często pytacie mnie o palety cieni, które są troszeczkę tańsze niż zazwyczaj pokazuję, ale też dobrej jakości. I dzisiaj mam dla Was właśnie taką paletę i używam jej naprawdę ostatnio najczęściej, mimo tego, że w swojej toaletce mam wiele palet z wyższej półki cenowej i z innych marek, to ta naprawdę ostatnio jakoś wyjątkowo wróciła w moje ręce i przypadła mi do gustu. Jest to paletka Sleeka o nazwie Storm. Kosztuje coś w granicach 39 zł, także bardzo niedużo za paletkę naprawdę dobrej jakości. Tutaj mamy duże lusterko na tej klapce, a w środku znajdują się naprawdę piękne cienie. Są dobrze zmielone, bardzo ładnie się nakładają, bardzo ładnie się łączą, bardzo ładnie się blendują. Naprawdę za tą cenę są to cienie niemalże idealne. W środku znajdziemy trzy cienie matowe, czarny i dwa brązy, jak widzicie, przeze mnie najczęściej używane, szczególnie lubię je nakładać w załamaniu powieki, ale jest też granat, bardzo ciemna zieleń, oberżyna, taki róż i trzy piękne cienie, takie rozświetlające w złocie. Uwielbiam naprawdę tą paletkę, jeśli szukacie czegoś troszeczkę tańszego, lubicie zabawę z cieniami i szukacie cieni odpowiednich na jesienno-zimową porę, to ta paletka będzie na pewno strzałem w dziesiątkę. Jest bardzo solidna, ona już ze mną naprawdę dużo przeżyła. Niektórzy narzekają na te pudełka, ale ja uważam, że za tą cenę są one naprawdę dobrze wykonane, także serdecznie polecam. Ostatnie dwa kosmetyki do makijażu również przewinęły się w ostatnim haulu zakupowym. Niestety pokażę Wam jednak 8 produktów, a nie 9, ponieważ jak zwykle za mocno się rozgadałam. No i mam tutaj najpiękniejszy rozświetlacz firmy The Balm Mary Lou Manizer, do którego, jak wiecie, wracam już któryś raz. Jest to naprawdę, nie wiem, czy czwarte, czy piąte moje opakowanie tego rozświetlacza. Po prostu ja go muszę zawsze mieć w swojej toaletce, mimo że mam kilkanaście innych rozświetlaczy, to tego zawsze muszę gdzieś tam pod ręką mieć. Jest po prostu przepiękny. Jest to cudowny, szampański, świetnej jakości prasowany rozświetlacz. Tutaj na klapce jest fajne poręczne lusterko. No po prostu rewelacja. Ja nie wiem nawet, co mam o nim więcej powiedzieć, bo mam wrażenie, że wszyscy o nim się już tak nagadali, że nic więcej powiedzieć nie można. Mogę Wam tylko jeszcze swatcha pokazać. Już się tutaj wcześniej upaćkałam, ale w haulu zakupowym macie fajne zbliżenie na swatcha do tego rozświetlacza, także możecie sobie tam zajrzeć. No po prostu cudowny. I to opakowanie, dodam jeszcze, że on jest mega wydajny, to opakowanie kosztuje coś w granicach 60 paru złotych w sklepach internetowych, ale możecie go również dostać w Douglasie za 80 chyba parę złotych. Także nic tylko brać. I ostatnia moja perełka minionego miesiąca, czyli cudowna pomadka z Bell za mniej niż 10 zł. Ja tą pomadkę kupiłam w Biedronce. Również pokazywałam zbliżenie na swatcha w haulu zakupowym, ale pokażę Wam jeszcze tutaj na rączce. Cudowna, kremowa, długotrwała pomadka w przepięknym takim rdzawo-brązowo-ciemnym kolorze. Uwielbiam po prostu tą pomadkę. Bardzo często nosiłam ją na ustach, to znaczy może nie bardzo często, bo większość mojego września minęła pod znakiem choroby albo mojego narzeczonego, albo mojej, także za bardzo się nie malowałam, ale jak już się malowałam, to głównie nakładałam właśnie tą pomadkę na usta. Aha, i jest to odcień 124. Jeśli będziecie przy szafie Bell, czy to w Rossmannie, czy w swojej Biedronce, czy gdziekolwiek indziej, to koniecznie wypróbujcie sobie, czy ta pomadka Wam pasuje. Jeśli tak, to możecie Śmiało brać. To już wszystko, kochani. Mam nadzieję, że ulubieńcy byli dla Was ciekawi. Dajcie znać, czy jakieś produkty Was zainteresowały, czy na coś może się skusicie pod wpływem tego filmiku. Czekam na Wasze komentarze. Komentujcie właściwie wszystko. Jeśli ten filmik Wam się podobał, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie pod nim kciuczka w górę. Pamiętajcie, że możecie być ze mną również cały czas na bieżąco i w kontakcie za pomocą Facebooka, Twittera, Instagrama oraz Snapchata. Linki do moich wszystkich profili znajdziecie jak zwykle w opisie na dole. Tam również umieszczę nazwy i linki do wszystkich produktów, które pokazałam. Na koniec mam dla Was, wydaje mi się, fajną informację, bo od 1 października będziecie mogli spotkać mnie w Douglasie w Poznaniu, w centrum handlowym City Center. Także wszystkie osoby z Poznania lub będące w Poznaniu przejazdem, bo centrum handlowe City Center znajduje się tuż przy dworcu PKS i PKP. Zapraszam serdecznie do Douglasa. Jeśli poszukujecie jakichś kosmetyków pielęgnacyjnych czy makijażowych, to chętnie doradzę, pomogę. Zapraszam! Trzymajcie się teraz, kochani, cieplutko. Już jest troszeczkę chłodniej, także ciepło nam się przyda. Pa, pa!